Cześć, nazywam się Norbert Kilen i odpowiadam za strategię w agencji On Board Think Kong. Na co dzień zajmujemy się między innymi social media, a dla wielu osób synonimem social media jest prowadzenie fanpage. I chciałbym Wam opowiedzieć, o co w tym w ogóle chodzi. Po pierwsze, jak firmy mogą być obecne na Facebooku? W formie stron firmowych nazywanych fanpage'ami. Taki fanpage to jest strona, na której firma może publikować posty adresowane do swoich fanów, czyli lubisiów. Tak samo jak Ty publikujesz coś na swoim profilu prywatnym dla znajomych. Strona firmowa na Facebooku, czyli fanpage, ma kilka możliwości, których profil prywatny nie ma, ale ma też kilka istotnych ograniczeń. Na przykład nie może zapraszać nikogo do znajomych. Sprawa druga. Usługa agencji takich jak nasza związana z Facebookiem to jest właśnie prowadzenie firmowych fanpages, czyli stron. Taka usługa składa się z kilku elementów. Wśród nich najważniejsze to planowanie komunikacji, czyli planowanie tego, jaką rolę w kontakcie z klientami Twojej firmy będzie pełnić Facebook i jakie treści powinieneś wobec tego na nim umieszczać. Druga sprawa to tworzenie treści, czyli pisanie postów, kreacja, projekty graficzne, animacje, czasem realizacja filmów. Następny element to moderacja. To całość zadań związanych z odpowiedziami na komentarze, wpisy odbiorców, praca polegająca na wchodzeniu w dialog z odbiorcami nie tylko poprzez nowe wpisy. Jest też obsługa budżetów reklamowych, czyli praca polegająca na ustawianiu reklam, sponsorowaniu wybranych postów. Także na optymalizacji reklam na Facebooku, tak żeby Twoi klienci je zobaczyli i żeby najlepiej pracowały. Zagadnienie trzecie to koszty takiej pracy. Koszty prowadzenia fanpage to w zasadzie koszty pracy plus koszty reklamy. Koszty pracy z kolei to koszty pensji i wszystkie dodatkowe koszty związane z pracą osób odpowiedzialnych w Twojej firmie za prowadzenie fanpage'a. Czasami oczywiście to są koszty wynagrodzenia agencji, takiej jak nasza. I tu uwaga, takie koszty nigdy nie powinny być zbyt niskie. To znaczy, jeżeli trafisz na ofertę typu prowadzenie fanpage za pięćset złotych, uciekaj jak najdalej. No, szukając porównań, to jest tak, jakby ktoś oferował komplet opon zimowych za pięćdziesiąt złotych. To nie może być pełnowartościowa, jakościowa usługa. Niestety, w rzeczywistości realne miesięczne koszty prowadzenia fanpage to na ogół kilka tysięcy złotych. To znaczy dopiero przy kosztach na takim poziomie możesz liczyć na przykład na kilka, kilkanaście godzin pracy grafików, copywriterów, odpowiednią liczbę godzin pracy moderatora, kogoś, kto to wszystko jeszcze zbierze w całość i będzie Ci potrafił doradzić, jak najwięcej z Facebooka wycisnąć. Z kolei ten drugi ko- element kosztów, czyli koszty reklamowe, zależą od skali działań, od Twoich oczekiwań. W niektórych projektach to zero złotych, a w innych na przykład kilka czy kilkanaście, a może nawet kilkadziesiąt tysięcy złotych miesięcznie. Prowadzenie fan, samego fanpage'a To jest moim zdaniem usługa, którą najlepiej zlecać doświadczonym, przygotowanym do tego agencjom, takich jak, takim jak my. Natomiast można też, i w niektórych przypadkach ma to głęboki sens, robić to samemu. Zwłaszcza na przykład, gdy mówimy o, nie wiem, kawiarni, restauracji, jakimś lokalnym biznesie albo o firmie, gdzie treści są bardzo fachowe, wymagają na przykład eksperckiej wiedzy, którą posiadasz, a którą trudno jest zdobyć agencji. Jeśli chciałbyś pogadać o prowadzeniu fanpage, czy w ogóle o strategii i obecności w kanałach społecznościowych Twojej firmy, odezwij się. Bardzo chętnie o tym porozmawiamy, pokażemy Ci możliwe drogi.